Jak wrażenia po dzisiejszej części egzaminów gimnazjalnych?
Matematyka ogólnie myślę, że w miarę prosta, ale część ta pierwsza, przyroda, fizyka, chemia, no według mnie trudna była dość.
No według mnie też, jak koleżanka sądzę. Matematyka według poszło mi tak gładko.
Myślę, że dobrze mi poszło.
Przyroda była najtrudniejsza jednak.
Humanistyczna była prosta, matematyka moim zdaniem była trudna.
Matematyka trudniejsza czy ta część przyrodnicza?
Matematyka.
Raczej chemia była i fizyka sprawiła dużo problemów.
Fizyka tak właśnie. A reszta była całkiem łatwa.
Jakieś pytanie zapamiętaliście? Takie, które było wyjątkowo trudne waszym zdaniem? Może coś, z czego nie przygotowywaliście się wcześniej?
My mieliśmy trudne pytanie, wydaje mi się, z chemii, bo nie mieliśmy jeszcze tego działu robionego. I było stałe pytanie, o czym to było?
To było o alkoholach i
erytrocytach? Coś No i my tego nie mieliśmy, dlatego sprawiło to nam dość dużą trudność.
erytrocytach, tak.
Nie,
coś było, ale to właśnie jak tak się czyta te zadania, to...
Jaka szkoła ponadgimnazjalna? Co wybierzecie?
Albo ekonomik, albo drugie liceum.
Pierwsze albo trzecie liceum.
Nie wiem, zależy kto <laughs> jaką woli, kto wybierze liceum, kto wybierze technikum, to wybierze technikum.
A do jakiej ty się wybierasz?
Nie wiem, jeszcze się nie zastanawiałem.
Trzecie.
Jakiś biologiczno-chemiczny profil, humanistyczny?
Humanistyczny.
Do technikum.
Które?
ZST na Sejneńskiej.
Jaki kierunek?
Technik budownictwa, technik mechatronik.
Ja mam zamiar iść do liceum trójki.
Ja do trzeciego, siódmego albo drugiego, jeszcze nie wiem, zobaczę, gdzie się dostanę.
Raczej liceum, tak? A jakie kierunki?
Matematyka, na pewno coś z tym związane.
Biologiczno-chemiczny profil.
Technikum na Zielnej. Organizacja reklamy.
Też organizacja reklamy.
Do technikum. Które? Na Zielną, tam imienia Brzostowskiego jakoś tak.
Jaki kierunek?
Technik organizacji reklamy.